No dobrze, witam was wszystkich serdecznie w kontynuacji, bo widzę, że bardzo was ta gra zainteresowała, więc postanowiłem, że będę jeszcze nagrywać jakąś tam część tego całego tutaj przetrwania, jakie próbujemy stworzyć. Jak sobie biegam i próbuję stworzyć to, chociaż ostatnio właśnie mówiłem, że spotkamy się w trochę późniejszym etapie, ale jednak chcecie zobaczyć, jak to wygląda, bo jednak was to bardzo mocno intryguje, co zresztą jest całkiem uzasadnione, bo naprawdę gierka mega, mega wciąga, jest po prostu ciekawa. Musimy się troszeczkę udać dalej po poszukiwanie Dagbane, czyli czegoś, z czego będę robił sobie linki. Weźmiemy tego, ile fabryka dała, bo widzę, że tego potrzebujemy całkiem sporo. Ciekawe, czy tu jest system pogodowy. No na pewno jest, przecież jakby nie było tej pogody, to byłoby to bez sensu. Poza tym pogoda na pewno ma wpływ na przynajmniej ognisko, które możemy rozpalać lub gasić. Coś podniosłem, jakiś kwiatek niepotrzebnie. Dobra, wracamy. Mam co chciałeś. Tylko muszę wykraftować to jeszcze. A i każdą pojedynczo musi tworzyć. Okej, dobra. O Jezus Maria, to jest strasznie długo. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Już starczy. Co ty mi tutaj tak pukosz? Linki mosz, mosz. To jest, jest. I buduj. No dobrze, za to powstaje nam daszek. Okej, a gdzie ten daszek jest? Aha, dobra, tak znika, dobra, okej. Co dalej chcesz? Okej. Co ty tutaj chcesz dalej? Na pewno widzę, że chcesz wody się napić.
Czyli chcesz tak, żeby zabezpieczyć dach oraz ścianki. Czyli takie typowo survivalowe budowanie. Ale zanim to zaczniemy, ja muszę rozpalić niestety ognicho, ponieważ potrzebuję wody. Dlatego teraz zrobimy to. 75% szans na to, że się to rozpali. Jest to idealnie. Oj, ale widzę, że mu nie idzie to rozpalanie. Chociaż... Nie, nie idzie. Jeszcze raz. Jakby szło, to by ten płomyczek już by był widoczny. Na szczęście nie tracimy. Nie tracimy tutaj tych... Jak to się nazywa? Tracimy paliwa naszego. Ok, jeżeli nie mamy tych twingów, to możemy je oczywiście stworzyć. Ale tutaj jeden jest. Jeszcze jeden by się przydał, bo trzeba oczywiście wsadzić ich ślałem. Teraz tak, gotujemy wodę. Tak jest. Wodę gotujemy, niech się tutaj smoży. A my przejdziemy do zbierania tych całych liści, które tutaj są. O, zajec. Inę. Weźmiemy sobie inę. Na pewno z tego będzie trzeba zrobić. Zobaczmy, czy możemy coś wybudować. Leaf rope, czyli to jest to. I sznurek. A, takiego, okej. No dobrze, no jest. Teraz jak chcę to zbudować, to co? Aha, o Jezus, ile tego potrzebujemy. Masę. I jeszcze ile sznurka. Ojejku. Zobaczymy, czy nam postać padnie, jak nie będzie miała wody. O, chyba woda się zagotowała. To może zdążymy. Dobra, implementujemy sobie liście. Zobaczmy, co z tą wodą.
Coś tutaj. Woda uzupełnia. Okej, czyli woda jeszcze mało tego. Woda paruje. To dosyć ciekawe. Ile my tutaj tego? 8 godzin będzie się paliło. Dobra, musimy tą wodę jeszcze raz zagotować, bo to jednak jest trochę mało. To dosyć ciekawe. Woda, która się... Stworzymy tutaj te nasze linki. Tyle, ile fabryka dała. Czekamy. Możemy to przyspieszyć nawet. Aha, czyli to tak wygląda wtedy. Dobra, czas zwolnił. Tak jest. Jeszcze potrzebujemy liści. Ja dostanę jakiś sygnał, że ta woda się zrobiła. O, widzicie? I paruje to. I trzeba teraz wypić wszystko. O matko kochana, to jest energia. Energia się zużywa. No okej, w porządku. Jak widać, jak chcesz schudnąć, to trzeba iść rąbać drewno. Okej. Okay. Na pinę wyleciało. Zobaczmy, jak tam woda. Czy jest gotowa? 3 minuty. Ten dźwięk oznacza, że jeszcze się hajcuje. 2 minuty, minuta. No, minuty w grze. Tak. Wypijmy tym razem wszystko, co jest. 140, a nie, to i tak jest. A, czyli krótko mówiąc, i tak ta woda odporuje. To sobie zjemy. Coś podniosło? No to... Kiełbachę zjadł i... Aha, no faktycznie podnosi. No tak średnio. Ale podnosi. Dobra, zbieramy te piny. Musimy zbudować ten dach i stworzyć pułapkę na zajece. Raczej chyba widzieć gdzieś na ekranie. O, to możemy zebrać. Bo też nie chciałbym tam nie wiadomo gdzie latać.
Raczej wątpię, że jak postawię gdzieś pułapkę, to magicznym sposobem znajdzie się tam zając. O, tam jest dzik. Dzik raczej mnie zaatakuje. Raczej pewny, że zaatakuje. Dobra, spróbujemy postawić tą Place and construct stick. Czekajcie. Postaw pułapkę. No dobra, stawiamy ją. Powiedzmy ją tutaj postawimy. No i zostawmy na razie. Niech sobie tam stoi. Chociaż z tymi pułapkami to wiecie co, ja bym sobie zrobił tak, że wybudowałbym sobie jeszcze jedną pułapkę. Lepiej mieć dwie szanse niż jedną. Nie? Czekajcie, czekajcie. Smoke training. Cooking. Do suszenia. To jest niepotrzebne. Więc spoko. I możemy teraz stworzyć sobie jeszcze jedną pułapkę. A, wsadzamy ją sobie w prawą dłoń. Próbujemy ją umieścić trochę w innym miejscu. Kurczę, no ja nie widzę zająców za bardzo. I to jest problem. Oj, kurczę, powiem wam, że może być problem. Dobra, spróbujemy ustawić tą pułapkę. Powiedzmy tutaj, zostawimy active. Niech sobie tak zostanie, a my wracamy do naszej bazy. Bym chciał, żeby ugotować, tak? No, tylko że najpierw trzeba coś złapać, a tutaj nie ma nic. Jak wygląda ta pułapka z daleka? Il? Kurwa jest. O kurde, jest. Zobaczcie, można zabrać mięso. Rabbit hide. Animal. Tłuszcz. O kurwa, tutaj można masę rzeczy pozyskać. O kurde, powiem wam szczerze, że to jest grubo. Flaki.
Ja pierdolę tej. To jest, tego się nie spodziewałem, że tu jest aż tyle. Dobra, teraz co? Próbujemy to jakoś upychcić. Ciekawe, czy to będzie bardziej kaloryczne niż kiełbasa. Zobaczmy, czy my jesteśmy w stanie coś... Dobra, co ty teraz chcesz? Coś ze sticków, czyli potrzebujemy znowu sticky. Szczęście ich pełno tu leży. Też sobie podniesiemy. Też tu jest kolejny. I co ty, panie, ode mnie chcesz? Bullet. Stick wale. Gdzieś chciał, żebym zrobił coś takiego, ale co to jest? A. Okej. O kurwa, ale tutaj tych patyków on chce. Dobra, ludzie, słuchajcie. Ja sobie tu pogram troszeczkę i jeszcze zrobimy jedno takie rozegranie, jak już troszeczkę tam dalej zajdę, bo gra jest ciekawa i chcę dać jej szansę, bo póki co na razie uważam, że jest ok, warto dać jej te 2 godziny czasu, ale co dalej, to zobaczymy. Także skosztuję tylko tego królika, zobaczymy, ile mi wzrośnie tej energii, bo jestem sam ciekawy i na tym zakończymy. Ok, o, i to stuknięcie i teraz eat. Full.